Brylanty
Słuchałem Hellstara, słuchałem Hellstara. Opinia o Hellstarze? Czekaj, to słuchałem go? Słuchałem, bo to bez klipu wyszło. Słuchałem. Zwrotki mi się podobają, refren mi nie siada.
wycięte w kształcie serca. Już się na to nie nabieram, chciałem, żebyś była wierna.
O dziwo.
Chciałem zabrać ci coś z nieba. Teraz gwiazdy na niebie są w kształcie merca. Za bardzo się poświęcam dla niej, dla gry myślę o mych spadkobiercach. Myślę o mych spadkobiercach, że ta płyta jest szpanerska.
Ja pierdolę, ej, szczerze, kurwa, cieszę się, że Igi w końcu na jakimś ciekawym bicie nawija. On zawsze, pamiętacie, jak ja narzekałem przy tej ostatniej płycie, że on ma takie, kurwa, te bity takie nudziarskie, wiesz, o co chodzi? A tu, kurwa, w końcu i tak samo na tym kawałku z tym, jak on się nazywa? Z Wajmą tam w Def Jamie było zajebiste. I tu, kurwa, w końcu coś się dzieje na tym bicie, a nie takie, kurwa, nudziarskie zawsze to.
Brylanty wycięte w kształcie serca. Już się na to nie nabieram, chciałem, żebyś była wierna. Chciałem zabrać ci coś z nieba. Teraz gwiazdy na niebie są w kształcie merca. Za bardzo się poświęcam dla niej, dla gry myślę o mych spadkobiercach. Myślę o mych spadkobiercach, że ta płyta jest szpanerska.
Fajna ta linia melodyczna. Okej.
KSZTAŁT miłości jest jak 0, 0, 0 miejsc. Chcę się wbić na własny koncert i nie mogę przejść. Chciałbym cały świat na własność i nie mogę mieć. Choć wyprzedałem każdy bilet i brakuje wejść.
Suki calling, robię ciągle ballin'. Patrzę na stół, stawiam tylko all in. Parę stów, stawiam na czerwone. Pytasz o miejsce, czekam na koronę.
Jeden trzeci rok stałem z boku. Widziałem
Fajne były te zwrotki, podobało mi się.
tylko własny pokój.
Nawet jeśli chcesz, to nie zejdę. Stoimy znów na scenie, prosicie nas o więcej.
Kiedyś pytali o pierwsze zdjęcie, teraz ustawiają się w kolejce.
O, teraz lepiej. Chciałem powiedzieć, że bridge mi nie siada, ale teraz w końcu wleciało, kurwa, jakaś countermelodia tam w tle.
I nie wiem, jak ci odpowiedzieć,
Powiedz, jak wygląda twoje szczęście. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Wszystkie moje traki, pierwsze miejsce.
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce. Jak miliony osób na koncercie,
Wszystkie moje traki
Kurwa, ale chyba chciałbym, żeby Igi zrobił sam ten refren, mam wrażenie. Bo on ma taką fajną, tam w tle są takie jakby chórki, kurwa, zrobione i on tak wjeżdża agresywnie i trochę mi dynamikę psuje, kurwa, jak ona wjeżdża w tym refrenie. Zajebiście, chyba tak, znaczy ja ogólnie lubię, jak się wymieniają ludzie wersami i tak dalej, ale chyba wolałbym chyba, żeby sam refren on zrobił tutaj. Tak jak w zwrotkach mi się, kurwa, w zwrotkach mi się podobało, tak tutaj chyba wolałbym sam refren jego chyba.
pierwsze miejsce.
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce. Yeah.
Nie czuję stresu, tylko Prada scent. Mocniej bije 808, zjadam cały cake. Do you wanna taste? Serce bije szybciej, zwijam w bledkę Cali Haze. Potem odpalamy sesję i wbijamy razem wers po wers. Serce na dłoni dla ludzi w pierwszym rzędzie. Nie chcę kontroli, zróbcie mi w tłumie przejście. Wali, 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 kiedy śpiewam. Zrobię ci hit, nawet jeśli będę szeptać. Jeden trzeci rok tam z boku.
Jeden trzeci rok stałem z boku, widziałem tylko własny
Okej. Druga zwrotka trochę gorsza moim zdaniem. Ta pierwsza była taka dynamiczna, fajna. Ta druga... Refren mi się bardzo podoba, pierwsza zwrotka mi się też bardzo podoba. Druga mniej, najmniej. Ale nie, że gówno, tylko że wiesz co, porównywając, kurwa, porównując.
Pokój. Nawet jeśli chcesz, to nie zejdę. Stoimy znów na scenie,
Ty, chłopie na koszulce seks napisane, ale jajca. Ruchanie, normalnie ty.
prosicie nas o więcej.
Ale jaja.
Kiedyś pytali o pierwsze
Ale beka jak skurwysyn.
zdjęcie. Teraz ustawiają się w kolejce.
i nie wiem, jak ci odpowiedzieć, powiedz.
Powiedz, jak wygląda twoje szczęście. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
No, kurwa, ej, serio, tak by mi tutaj siadało, jakby znowu wleciał Igi tym takim, kurwa, chórkowym, z chórkowym backgroundem.
Wszystkie moje traki pierwsze
Nie wiem, jakoś tak, że jeszcze raz bym chciał to usłyszeć pod rząd, kurwa.
miejsce.
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce.
A, ale
Yeah. Jak miliony osób na koncercie, yeah.
Wszystkie moje traki pierwsze miejsce.
Na dłoni dla ciebie oddaję moje serce. Yeah.
fajne.
To się nie kończy, nie daję odetchnąć. Yeah. Cały tłum skacze ze mną, oh, oh. Cały tłum skacze ze mną. Przecież wiesz, jestem twoją bestią. To się nie kończy, nie daję odetchnąć. Yeah. Cały tłum skacze ze mną, oh, oh. Cały tłum skacze ze mną. Przecież wiesz, jestem twoją
No fajnie, kurwa. Jak cały czas jest.
Bestią.
Zajebiste, zajebiste. Kurwa, fajny ten numer, powiem szczerze. A co on kolejną płytę, kurwa, wydaje? What the fuck? Kiedy on wydał tamtą, kurwa? Mixtape? Aha. Kiedy on tamtą wydał, kurwa, ty? Album. Ekskluzywny głód. Niedawno przecież, kurwa. W maju. What a shit. What a shit, kurwa.
Ciekawe. Ciekawe. Ale kurczę, ciekawy, w sensie bardzo szybko wydaje, ale wydaje mi się trochę, że wydaje tą płytę szybko, bo <laughs> wydaje mi się, że wydaje, kurwa, masło maślane. Bo ta płyta Ekskluzywny Głód, ona chyba, kurwa, nie poszła chyba tak, jak miała pójść, nie? W sensie tak patrząc, kurwa, na Spotify na przykład. Ona się jakoś w sumie nie wybiła jakimś echem chyba większym, nie? W porównaniu do poprzednich płyt. Mi się wydaje. Więc może dlatego też tak szybko. No, ale kurwa, ten numer zajebisty. Ten numer zajebisty. Ten numer zajebisty. No. Ty tak zrobisz, co nie? Co to jest?
Tak, to ty jesteś ojcem tego dziecka.